Małopolskie.
Małopolskie T V, Małgorzata Kareńska, rozmawiam z Elżbietą Wierzbicką, która reprezentuje biuro Miss Polonia w Warszawie. Pani Elżbieto, mnie interesuje taka sprawa, że w tym roku nie odbyły się, jak wiadomo, nie odbyły się wybory Miss Polonia i na oficjalnej stronie biura ukazała się informacja, że wybory będą połączone, zeszłoroczne i tegoroczne, tak? Mogłaby Pani bliżej coś na ten temat powiedzieć? Jak to będzie wyglądało technicznie?
E, tak, ponieważ mieliśmy problem już ze zorganizowaniem tych wyborów. Początkowa data to był luty, jednak z różnych przyczyn i okoliczności, w które nie chciałabym tutaj wnikać, te wybory nie mogły się odbyć. Także podjęliśmy decyzję, żeby zrobić wybory już Miss Polonia dwa tysiące czternaście, ponieważ to już była prawie połowa roku. I finalistki z dwa tysiące trzynastego roku dołączyć do finalistek dwa tysiące czternastego, czyli to będzie reprezentacja z dwóch lat, dwa tysiące trzynasty i dwa tysiące czternaście. I wybory to odbędą się pod koniec roku, szóstego grudnia. Taki mamy termin zarezerwowany w telewizji, w program drugi, z którym współpracujemy od lat. Także i będzie on potwierdzany na początku września, ponieważ wtedy będzie tworzona ramówka jesienna.
Mhm. Czyli ile w sumie będzie kandydatek do tej korony?
Ja myślę, że może ich być maksymalnie trzydzieści, ponieważ na tyle pozwala czas antenowy, czyli mamy dwadzieścia dziewczyn z roku dwa tysiące trzynastego, których de facto one już przeszły eliminację.
Mhm. Mhm.
One w takim składzie muszą pozostać, chyba że któraś, któraś z dziewczyn by się zrezygnowała, co jest od nas niezależne. No i możemy maksymalnie dziesięć dziewczyn jeszcze dołączyć, czyli ta selekcja i eliminacja będzie bardziej rygorystyczna w tym roku z uwagi na mniejszą ilość miejsc.
Rozumiem, że te finalistki, które w zeszłym roku tutaj w wyborach Miss Małopolski się dostały, one również dołączą, będą podwójnie, tak?
Tak, tak. Tak, tak, tak. One, te dziewczyny, które z, z ubiegłego roku dostały się do finału, one zostają. Chyba jest taki przypadek właśnie z tą Miss Małopolski, która była na dzisiejszych wyborach. Ona jest w finale.
Mhm.
Także jeżeli, tak, tak.
Kaja Wróbel, tak?
Jeżeli nie, y, mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, że ona jest w finale. Jeżeli by dołączyła do nich dziewczyna któraś z tegorocznej edycji, no to będą na przykład dwie dziewczyny z Małopolski.
Mhm. I koronę przekaże najdłużej pa- panująca Paulina Krupińska.
Miss Polonia, tak, dwa tysiące dwunasty, tak. Taka już była hi-, e, historia w historii konkursu Miss Polonia, tylko tam były trochę inne okoliczności.
Nie chciała się zrzec podobno, tak.
Nie chciała się zrzec, po prostu zabrała koronę, wyjechała, powiedziała, że ona jest najpiękniejsza i tej korony nie odda.
Mhm. Powiedzmy, że to było bardzo dawno, bo to było w okresie międzywojennym, tak?
Tak, to było w trzydziestym pierwszym roku, tak.
I po prostu nie chciała się zrzec tej korony.
Tak, bo ona uważa, że jest najpiękniejsza, nie ma godnej następczyni, także ona po prostu tą koronę musi zatrzymać. No, że dziewczyny młode, tak <laughs> i różne pomysły mają, także ta akurat miała taki pomysł.
Wybory odbędą się w Warszawie, tak?
Tak.
To macie...
Mhm. Tak, tak, tak. W hali Expo mamy już potwierdzone miejsce, także to będzie w, w hali Expo z transmisją na antenie dwójki.
I to będzie grudzień.
szóstego grudnia.
szóstego grudnia. W takim razie zapraszamy.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.